Siemano, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie na trybie największego nooba. To nie jest mod, jest to po prostu element gry. Po prostu, jakby można powiedzieć, wpisujemy komendę w command blocka i mamy naszą komendę na wielkiego nooba w Minecrafcie. No bo ja jestem wielkim noobem w Minecrafcie, to wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli jesteście noobami, no to po prostu przyda wam się ten poradnik, jak wygrać jako noob, co nie, w Minecraft. A jeszcze przed wpisaniem tej komendy chciałbym, żebyście zasubskrybowali ten kanał oraz zalajkowali łapeczką w górę, ponieważ to mnie bardzo wspiera, a też lecimy po kolejne wielkie suby. Teraz cel to jest 1100 subskrypcji. No, bo mamy już 1000, więc na spokojnie możemy oczywiście mówić już o takich większych liczbach. No to co? Zapraszam Was do oglądania. Na początek, żeby zrobić taką naszą maszynę od największego nooba na świecie, musimy sobie właśnie zrespawnować command blocka. Tutaj sobie na przykład go i tutaj postawić sobie command blocka, wkleić komendę, jaką wam dam w opisie, w sensie w opisie będziecie mieli link do tej komendy. I teraz wystarczy sobie to jakoś uaktywnić, czyli na przykład dźwignią sobie to zrobimy, chociaż może nie dźwignią, może zrobimy na przykład redstone'em. Tu, tu. Okej, na przykład płytką naciskową. No, o, widzicie, działa. Wszystko tutaj jest odpalone już. Teraz możemy sobie wyrzucić takiego command blocka i to maszynę sobie tutaj oczywiście zostawić. Teraz spróbujemy sobie właśnie zgame modować na 0. To jest oczywiście mod na wersję 1.12 i w ogóle jak tam patrzę, to strasznie mi laguje. I teraz, no, ścinanie drewna sprawiało nam problem. Teraz nie będzie to największego problemu, ponieważ spojrzymy się w tutaj drewno, raz uderzymy i mamy. Czasem to działa, czasem nie, nie wiem czemu. Zebraliśmy sobie drewno, teraz możemy sobie tutaj skraftować nasze drewienka. Jest to oczywiście łatwe, bo tylko jeden blok postawimy, ale no, kurde, no zapomniałem, jak się robi crafting table. Nie wiem, czy się go robiło tak, nie wiem, czy się tak robiło, nie, bo to się patyki. No jak widzicie, no zapomniałem. Dlatego sobie po prostu przemieśćmy do drugiego tutaj slotu 4 deseczki, najedźmy na to i mamy już od razu crafting table. Jest to też bardzo taki wygodniejszy sposób na Kraftowanie sobie. Już sobie tutaj oczywiście piecyk, zebrałem sobie przed chwilą kamienia i stworzyliśmy piec, postawimy go i mamy od razu 64 tutaj naszego węgla. Możemy sobie na spokojnie już od razu coś przypiec, ponieważ już będziemy mieli tego węgla pod dostatkiem. Jak postawimy piec, mamy od razu węgiel. Jest wszystko bardzo dobrze. Niestety działa to tylko na piece stworzone przez nas, ponieważ jak widzicie, tutaj nie mamy żadnego węgla, tutaj nie mamy żadnego. Jeżeli wydobędziemy taki piecyk, to niestety nie uda nam się zebrać węgla z niego. A jednak się udało. Czemu tutaj nie zadziałało? Czekaj, czekaj, czekaj. Jak teraz postawię, no nie ma. Popsuty piec, co jest grane? Przecież piec taki... Nie wiem. Czekaj, czekaj, czekaj. To co jest? Nie no dobra. Taki zepsuty piec. No i co jest grane? Zepsuty ten piec, wyrzucam go. Musimy sobie troszeczkę odlecieć z tej wioski i zrespawnujmy sobie na przykład troszeczkę krówek. Ponieważ chciałbym... No nie... Ponieważ chciałbym wam pokazać kolejny fajny jakby buścik z strony właśnie tej tutaj maszyny, jaką mamy. Postawmy sobie troszeczkę tutaj troszeczkę krówek i weźmy sobie na przykład nasz mieczyk do ręki. Jak widzicie, mamy nie dość, że podwojony lód, bo czwórny nawet, to wszystkie po prostu moby wokół nas umierają same. A no, życie nie jest wystarczająco łatwe, więc dlatego mamy już na przykład staka mięsa. No i jako noob nie damy sobie rady przeżyć w takim survivalowym świecie. Jeżeli sobie chodzimy, na przykład pozwiedzać, to miejmy miecz w ręce, wszystko tutaj, jak widzicie, zabija samo. Więc jak chcecie wypróbować, to oczywiście macie komendę w opisie. Teraz coś dla fanów rolnictwa. W Minecrafcie oczywiście, ponieważ kiedy weźmiemy sobie takie coś, co nie, to widzicie, że coś nam się tutaj dzieje jeszcze z tym przedmiotem. Dlatego weźmy sobie jeszcze pszenicę. Gdzie jest pszenica? Tutaj jest pszenica. I tutaj sobie... Oj, oj, oj. No niestety będzie trzeba... No, wiecie już, o co mi chodzi. Myślę, że z wioski wieśniaków trzeba byłoby wziąć taką oczywiście ziemię. Taką specjalną oczywiście. I tutaj sobie na przykład ją wybudujmy. Ale tutaj w niektórych miejscach. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Jeżeli ci, co się jeszcze nie domyślili, jeszcze nie wiedzą. Oczywiście mamy tutaj ładne nasze pole kukurydzy, z pszenicy, więc no, nie chcemy czekać ileś tam minut, żeby nam urosło. Bierzemy motykę do ręki i wszystko nam pięknie rośnie. Już jest gotowe do zbioru. Smacznego. Ja pierdzielę, ile jeszcze to będę kopać? Boże jedyny. Aha, bo wy tu jesteście, dobra.
Posłuchajcie, mam tutaj jeszcze kolejny właśnie busik ze strony naszego producenta, naszej oczywiście komendy. Musimy tylko wziąć kamienny kilof do ręki. Jak widzicie, mam tutaj kamienny kilof, to sobie możemy odłożyć, nie będzie nam potrzebne. Weźmy torcza i jak weźmiemy kamienny kilof do ręki, cały kamień w sumie będzie nam się wydobywać, a my będziemy mogli sobie na spokojnie na przykład wydobyć takie żelazo, nawet wungiel, jeżeli nam go brakuje, ale oczywiście nie brakuje go nam przez to, że mamy pieców dużo. Jest to też całkiem spoko opcja na robienie sobie jakichś tuneli własnych i patrzcie, na przykład biegniemy i to nam się wszystko niszczy. Niszczy nam się tylko kamień, ale bardzo fajna opcja. Jeżeli byśmy chcieli trochę niżej, ale taki fajny skanik jest tych wszystkich przedmiotów i całkiem spoko to wygląda. O, tutaj nawet mój dołek jest. O, i tutaj gravel się niszczy. Au! Ja pierdzielę, ale to teraz wygląda komicznie. Jesus Christ. O Boż. Nawet tutaj creepcia zablokowałem chyba. A nie, to jest tak spadł. O, o, fajnie. Tym creeperem. Kolejną fajną rzeczą będzie oczywiście nasz stół do enchantu. Musimy sobie go oczywiście wziąć. Weźmiemy sobie też jakiś mieczyk, jakieś tutaj lapisy, żeby ulepszyć sobie nasz mieczyk. No i wpisujemy sobie game mode 0. Nie mamy żadnych punktów, więc nie możemy sobie za bardzo nic ulepszyć. Jednak, kiedy wejdziemy sobie na naszą książkę, dostajemy automatycznie 100 poziomów i możemy sobie idealnie dobrać nasz enchant. Pytacie mnie, z dupy tu się wziął ten portal. No ale ja powiem, zbudowałem go na creativie. Ale ktoś jeszcze powie, ej mordo, ale ja mam jeszcze inny sposób. Napiszę sobie go na znaku. Wystarczy napisać nether portal done i mamy nether portal. Boże jedyny, to było takie proste. Dobra, a teraz wam pokażę taką jedną opcję, jaką możecie zrobić. Czekajcie, tylko muszę... O! <laughs> No, to tak nie miało wyglądać, ale no... Teraz pokażę wam taką jedną opcję. Oj, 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 oj. Ej, to serio nie działa? Aha, no. Jaki trolling. Dobra, ja mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ musiałbym jeszcze znaleźć portal do Endu. No i no nie za bardzo go znajdę, bo bym musiał go szukać z 5 lat. No i nie chce mi się tego robić. Chociaż mogę wam tutaj dać takie mini nagranie tego, jak właśnie leciałem do tego miejsca. Bo oczywiście próbowałem, ale no jest to gdzieś serio na totalnym wypizdowie, więc no nie chce mi się po prostu tam lecieć. Więc dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie lajka i zostawcie subskrypcję. Dzięki i siemka!